Siema moi drodzy widzowie. Kolejne postępy z budowy pieca. Wygląda to teraz tak. Domurowałem jedną warstwę cegieł tutaj. Tutaj już mam włożone 5 cm wełny do 1260 stopni. Mniej więcej ułożona blacha jedynka, zamawiana na Allegro z dwóch arkuszy. Tutaj łączona płaskownikiem. Tu jest jeszcze kąt, to będzie do dopracowania. Zależy mi na tym, żeby obudowa była zdejmowana z racji łatwiejszego transportu przez wąskie drzwi. No i tak, tutaj nawierciłem otwory, które przechodzą w rowki. Tutaj. I w te otwory będę wklejał rurki ceramiczne. Tak to będzie wyglądało. Tam będzie szedł drut, który będzie wychodził przez warstwę izolacji i przez obudowę stalową na zewnątrz do łączenia. Także to jest to. No i pokrywa wygląda tak. To jest dół. Pomiędzy to ona będzie odwrotnie położona. Tu będzie jeszcze wełna, także to całość będzie podniesiona. Jeszcze z takich ciekawszych rzeczy chciałem Wam pokazać. Zamówiłem ze sklepu Witkas klej do mat ceramicznych. On jest z jakimś tam włóknem. I taki uszczelniacz, którym przejechałem tutaj uszczelnienia. No i jeszcze z Witkasa wziąłem zaprawę klejącą do tych cegieł. Tutaj jest zaciągnięte. No trochę popękała. Zupełnie inna struktura niż ta, którym kleiłem te cegły tutaj. To jakby na bazie grubszego piasku. Jest bardzo gęsta. Tutaj, żeby ją tak rozciągnąć, rozcieńczyłem to z wodą. Nie do końca wiem, czy powinienem był to robić, ale to będę konsultował się z producentem, bo była naprawdę gęsta, także nie szło jej rozsmarować. Miałem nawet problem przy łączeniu cegieł, bo te warstwy tutaj jest jeszcze stara.
Ale tutaj zobaczcie, dociskane dość mocno to było, a i tak jest dość gruba warstwa tej zaprawy. Tutaj ten uszczelniacz, o którym Wam mówiłem przed chwilą. Także naprawdę ciężko to było rozsmarować. Muszę się skonsultować z producentem, czy to tak ma być. No i dalej tutaj będę kładł wełnę. Od spodu jeszcze nie wiem, chyba nie. No i będę starał się to jakoś obić blachą. Następnie zamocować to tutaj. Muszę pomyśleć nad mechanizmem otwierania tej pokrywy, bo sama w sobie jest już dość ciężka, a jak tam dojdzie jeszcze trochę stali, w sensie ta blacha od tej strony, to będzie to ciężko podnieść. W międzyczasie, tak jak mówiłem, zamontowałem grzałki z tymi przepustami. Super sprawa. Odwijam trochę drutu oporowego z grzałki. Przerzucam przez ten przepust. On wychodzi mi tutaj. No, oczywiście musi być jeszcze skrócony, tak myślę, dotąd. I wtedy tutaj będę mógł połączyć te druty oporowe, które tutaj tak brzydko wystają na razie. Oczywiście nie mogłem się doczekać, aż to zrobię i pospinałem je, że tak powiem, bardzo brzydko. Uruchomiłem, chciałem zobaczyć, jak to działa. Tutaj już mam wszystkie spirale. Świetna sprawa z tymi wklejonymi rurkami ceramicznymi. Te grzałki nie wypadają, a jak się je wyciągnie na odpowiednią długość, to siedzą sobie tutaj głęboko. Tu musiałem pourywać te rurki, ponieważ były za blisko i nie mogłem tutaj wykręcić i przeciągnąć druta. Więc tak to wygląda i tutaj już biorę się za pokrywę. Plan jest taki, żeby tutaj przyszła blacha 3 mm na górę w okręgu. Tutaj wycięta tak mniej więcej dotąd, czyli taki obważanek. No i tutaj blacha dookoła. To już jest wełna przyklejona do cegły właśnie tym klejem adhezyjnym. No i jeszcze będę musiał wymyśleć jakieś mocowanie, żeby ta pokrywa chodziła mi góra-dół, bo ona jest coraz cięższa. Tutaj są dwie warstwy cegieł, tak jak widzieliście. Tu jest jedna, także tutaj jest przestrzeń, ona będzie szła tutaj na górę.
To oczywiście będzie do docięcia. No i tutaj jeszcze planuję zrobić, nie wiem jeszcze jak, zabezpieczenie tego podejścia prądowego, bo jednak te wystające druty nie są zbyt bezpieczne. Także tutaj pewnie będę chciał to w jakiś sposób sensowny, nie wiem jeszcze jaki, zabudować. No i tutaj oczywiście dookoła tych przepustów pójdzie wełna. Także zostawcie suba, łapkę w górę, komentujcie i widzimy się, jak zrobię dalej coś sensownego. No i teraz tak, zamówiłem blachę 2 mm ciętą na laserze i blachę jedynkę tutaj na bokach. Obspawałem to delikatnie dookoła, tak żeby dało się to nasadzić na pokrywę pieca. Tutaj już przykleiłem wełnę. No i zaraz będziemy to nasadzać. Wsadzone. Także teraz trzeba pospawać tutaj na zewnątrz te łączenia blach i dalej wziąć się za elektrykę. Tutaj zaraz Wam pokażę. No i dobra. Jesteśmy teraz przy kwestii elektrycznej.
Zamówiłem sobie takie kostki ceramiczne i plan jest taki, żeby tymi kostkami połączyć przewody od grzałek. Tutaj, tutaj i tutaj jeszcze. Tu jest jeszcze jedno połączenie. A z tej strony są do prowadzenia faz, że tak powiem. I je też będę łączył na te kostki ceramiczne. Dodatkowo takie tulejki z ceramiki, żeby osłonić przewody.